Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Vinci, a to mój nowy, kolejny poradnik origami. W tym filmie pokażę Wam, jak zrobić taką prostą ozdobę świąteczną, po której dorobieniu sznureczka oczywiście możemy powiesić ją na choince. Robi się w bardzo prosty i szybki sposób, także oczywiście do świąt zdążycie zrobić kilka lub kilkadziesiąt, jeżeli oczywiście Wam się spodoba. Ale mi osobiście się podoba. Dobrze, a zatem przejdźmy do poradnika. Do zrobienia takiej ozdoby będziemy potrzebowali dwóch kwadratowych, najlepiej różnokolorowych kartek o dowolnych wymiarach. Na początku bierzemy jedną i zginamy ją w dwie strony na pół. Następnie odwracamy ją na drugą stronę i zginamy wzdłuż dwóch przekątnych. Następnie z powrotem odwracamy kartkę na drugą stronę i wzdłuż tych linii, co zrobiliśmy, w taki sposób zaginamy kartkę w taki mniejszy kwadrat. Pokażę jeszcze raz. Było tak. Zginamy tak. Odwracamy go sobie. Bierzemy takie jedno ramię, obojętnie czy z prawej, czy z lewej strony. I musimy je tak spłaszczyć, aby ta tutaj linia zgięcia pokrywała się tutaj z tymi dwoma krawędziami. Tak to powinno wyglądać. Następnie przewracamy ramiona i z tym musimy zrobić tak samo. Tutaj z tyłu też przewracamy oczywiście. No i wykonujemy te same ruchy.
No i nasz pierwszy moduł jest gotowy. Drugi robimy w identyczny sposób. Kiedy nasze dwa moduły będą już gotowe, bierzemy je i na początku musimy je ustawić w taki sposób, aby, jak widzicie, tutaj nie było tego rogu. Nazwijmy to rogiem, tylko taka prosta linia. No i z drugiej strony ma wyglądać tak samo. A drugi musimy ustawić odwrotnie, czyli żeby tutaj był ten róg. Jeżeli nie ma, no to przewracamy w prawo lub w lewo i z tyłu tak samo, żeby było prosto. I nasze łączenie modułu będzie polegało na tym, że jeżeli tutaj w czerwonym u mnie nie ma tego rogu, no to należy tu róg z niebieskiego wetknąć pod tutaj ten czerwony. Pamiętajcie, że wtykamy tylko tą pierwszą warstwę. Tamte zostawiamy na razie. Czyli będzie wyglądało to tak. No i teraz sobie przewracamy warstwę. Jak widzicie, tu mi się złączyły, ale ja tak jakby rozdzielam i mi się już sam czerwony schował pod niebieski. Już nie muszę tego robić. No i przewracam dalej. I teraz muszę niebieski schować pod czerwony. Możecie zagiąć nawet ten trójkąt, bo ponieważ, znaczy ten tutaj róg wystający, bo jak schowamy, to i tak nie będzie widać zagięcia. Także jeżeli się wam zagnie, to się nie martwcie. No i przewracamy dalej. Teraz mi się oczywiście sam połączył. A teraz zaczynamy od tego tutaj pierwszego, gdzie schowałem niebieski pod czerwony. No i tutaj rozwarstwiamy te czerwone. No i mi się akurat teraz samo schowało. Rozwarstwiamy dalej. Nie tak. Tak powinno być. No i chowamy oczywiście niebieski pod czerwony.
Przewracamy dalej. Tu już się połączyło. No i tutaj znowu musimy schować niebieski pod czerwony. Wszystko dobrze przyciskamy. Jeżeli wszystkich stron już jest połączone, no to musimy porozginać te ramiona w taki sposób, aby tworzyły taki okrąg jakby. No i nasza ozdoba jest już gotowa. Teraz wystarczy, aby powiesić ją na choince, dorobić jakiś sznureczek lub coś takiego. Nawet pokażę Wam, jak to zrobić. Bierzemy igłę z nitką, przewlekamy na górze gdzieś, wyciągamy sobie igłę i zawiązujemy sznureczek na słupek lub nawet dwa dla pewności. No i nasza ozdoba jest już gotowa. Możemy ją sobie powiesić na choince lub gdzie tam sobie chcecie. Dziękuję Wam za obejrzenie mojego poradnika. Jeżeli film Ci się spodobał, zawiadom mnie o tym w komentarzu.